Witam serdecznie, kochani. Dziś odmiennie, bo z malowniczego rynku w Opolu. Dlaczego tu się pojawiłem? Z prostego powodu. Zmierzyć się z energiami przeszłości. Ja nazywam je demonami. Otóż, e, jak to się stało, że dobrze funkcjonujący e, człowiek e, pojawił się tu i ugrzęzłem tutaj na sześć długich lat. Nie pozostawiłem rodzinę, dom, interesy i <clears throat> zamieszkałem w odległym, obcym mi mieście. Hm. Życie się toczy. Napisałem książkę. Napisałem dziesięć książek, ale w efekcie tego pisania rozpocząłem y, uczestniczyć w wielu spotkaniach autorskich, w dziesiątkach spotkań autorskich. I w owym czasie zadzwoniła do mnie wizjonerka i powiedziała, że ona czuje, abym przyjechał do Opola i zmierzył się tu z bardzo trudnymi energiami. Hm. Wspomnę tu raz jeszcze o moim ówczesnym przyjacielu, który również powiedział: uważaj, bo spotkasz kobietę, która da ci bardzo, bardzo bolesne lekcje. Kochani, żeby było jasne, spotykamy to wszystko, co jest nam pomocne, co jest nam potrzebne i w niczym w moim tu wystąpieniu nie ma piętnowania nikogo, tylko pełne moje własne rozliczenie się z przeszłością, z potworami z przeszłości, aby już nigdy ich nie spotkać, aby moje światło było czyste. <clears throat> Jeśli jadąc na te spotkanie na rynku, dosłownie jak nożem, metalowe odcięcie, odleciała mi lampa, zrozumiałem, że to jest światło, a przed restauracją druga identyczna taka lampa spadła.
To jest mój rower i praktycznie prawie cały, niemal cały mój ekwipunek, w którym podążałem przez wiele krajów, aby teraz zawitać do Opola i <clears throat> do końca wypowiedzieć prawdę, czyli powiedzieć ją sobie, zmierzyć się z demonami przeszłości. Dlatego będę mówił o potworach. Powiem o Białej Damie, w której legenda też jest skryta, jawna i dotyczy jednej z wież tutaj, tutejszego zamku. Czy ta biała dama zniknęła? Nie. Ten demon przejawia się, przejawia się również w ludziach. Dlatego spotykamy to, czego potrzebujemy. Nawiasem mówiąc, w efekcie mego tutaj pobytu przybyłem, aby spotkać się ze swoim synem. Ja wiem, jak ważny jest syn. Syn i ojciec to jedno. Znacie słowa Joszue. Mój syn jest moim odrodzeniem, jest moim odrodzeniem światła. Rower i materia, w której <laughs> dosłownie energie, silne energie, do których powróciłem, które przeżyłem bardzo emocjonalnie, dosłownie ścięły metal, pokazując, że <clears throat> tu właśnie utraciłem swoje prawdziwe światło. Hmm. Przestały mi iść interesy. W zasadzie porzuciłem. Jak sprzedawałem codziennie osobiście, podpisywałem książki, niemal codziennie, nieraz po kilkadziesiąt. Zdarzało się, że i setki książek podpisałem dziennie. Tak tu, krok po kroku, rozpoczęło to ustawać. Rozpoczęły ustawać spotkania, zaproszenia, konsultacje. Ktoś spowodował, że <laughs> podjąłem taką decyzję wykasowania moich czterystu filmów o moim budzeniu się, o moim budzeniu się prawdziwym. Ktoś spowodował, że wykasowałem prawdę serca. Ktoś spowodował, że dosłownie dałem sobie wmówić, żeby nie mówić do ludzi, że ich kocham. Ktoś bardzo nienawidził tego słowa i tych uczuć.
Tak, spotykamy takie energie, takie wibracje, krótko mówiąc, takie demony, które <clears throat> mają nas tego nauczyć. I to nie jest wina Hitlera, Stalina, Pinocheta, do którego J P dwa mówił, że to jest mój brat, to tak nawiasem, czy Putina. Te wibracje pojawiają się tylko z jednego powodu, aby dać nam lekcję, aby dać nam zapisaną karmę. Dlatego przybyłem tutaj, aby rozpuścić ból. Ból, który mi zadano, ale ja wiem, doskonale wiem, że on nie był za free, że mężczyzna, jako mężczyzna w tym uczestniczyłem. Tak, ja wiem, dlaczego tu jestem, bo mam w sobie pamięć świata bogów, bo tę pamięć przywracam. Dlatego to jest tak niebezpieczne, dlatego spotykałem dosłownie takie potwory i przeróżne gry, bo nam się wydawało, że potwór to jest ktoś straszny, a to jawi się przefarbowany lis i <clears throat> zauracza ciebie magią, opętuje, a kiedy go przyjmujesz jako przyjaciela, jako miłość, nic nie widzisz, jesteś w hipnozie i on gada poprzez twój umysł, on kontroluje to wszystko, o czym mówisz, w czym się wyrażasz, dokąd zmierzasz, okrada ciebie z energii, tym samym pieniędzy, okrada ciebie ze światła i ty czujesz się, że jesteś ubezwłasnowolniony, że wchodzisz w czarny tunel i czujesz, że jak jeszcze pójdziesz krok dalej, to już nie wrócisz. Dlatego postanowiłem dokonać przyspieszenia. Dos- postanowiłem dokonać dystansu, aby przerwać tę rzeczywistość, aby wypiąć z siebie macki demona, a mogłem to, mogę to uczynić tylko w jeden sposób, porządkując swoje wibracje, swoje karmy, swoje głębokie wybory, Poprzez moje wcielenia, dosłownie docierając aż do świata bogów, aż do świata życia, do czasa bezczasowego, do świata, który jest <laughs> życiem wiecznym, w którym znika ta ulot, ten ulotny świat, świat cykli, świat śmierci. Tak, to był świat śmierci. Ten świat żywił się bólem. Dlatego nam zadawano ból. Dlatego mi zadano tak wiele bólu, bo <clears throat> demony, które stworzyłem, odżywiały się właśnie tym bólem, odżywiały się śmiercią. Dlatego Putin rozpętał wojnę, rozpętał piekło, <clears throat> aby tym się karmić. Ale ten Putin, ten Hitler, ten Stalin, ten Pinochet jest w każdym z nas. To jest demon, to jest demon nienawiści. Dlatego w Biblii przedstawiał się zazdrosnym Bogiem i będzie karał winnych do siódmego pokolenia. Już wiesz, że nie jest to miłość, że tak daliśmy, klękając na kolana, bijąc się w piersi, nazywając siebie sługą przed demonem, całując mu nóżki i oddając pieniądze, a on ograbiał. <clears throat> Persefona to nie jest bogini światła. To jej imię mówi, że to jest ta, która niesie śmierć. I tej prawdy nie chciałem zauważyć. Ale Persefona została stworzona przez bogów. To my, bogowie, mamy spowodować, aby ta wibracja się scaliła, bo tu na ziemi ona się pojawiła jako dwa oblicza. Jako <clears throat> kobieta ludzka, ta upodlona, dosłownie sprostytuowana, zaprzęgnięta do pracy, do niewoli, do głodowania, do poniżania. I wibracja kobiety Lilith, dosłownie kobiety piekieł, która przybyła elegancko ubrana, pachnąca, mieniąca się bogactwem i mówiąca, że ona jest jedyną matką i wszyscy mają na nią łożyć, a na wszystkich innych mówiła, że są demonami, że są źli i wysyłała klątwy nienawiści. Po tym ją można poznać.
jednak opętywała. Dlatego miłość czysta, którą przywracasz sobie, jest wyjściem z upodlenia, jest rozliczeniem z karmą i powrotem dzieci ziemi. Jest ta miłość, jest powrotem dosłownie wszystkich dzieci ziemi. Jest scaleniem, jest odejściem wibracji demonicznych, bo kiedy już nie czuję bólu, yy, niespełnienia, tego obwinienia, że dałem się oszukać, bólu, że zabrano mi syna, że nie pozwala mi się go zobaczyć, mimo że od rana do wieczora się nim zajmowałem. Demona nie interesują dzieci. Persefona to złodziejka dzieci, to złodziejka pieniędzy, to złodziejka energii. I dotąd ona ma się dobrze, póki ty, jako prawdziwa bogini, przestajesz myśleć, że jesteś kobietą ludzką. To ty zostałaś upodlona. Tak, na ziemi został stworzony burdel dla czarnych światów. Dlatego Mateńka ciemności wstąpiła osobiście w ciało ludzkie, aby dopilnować świata dewiacji, aby <clears throat> spełnić się w nimfomańskich doświadczeniach. Dlatego powracam i całym sercem mówię, kocham te doświadczenia. Kocham tą całą miłością to wszystko, czego doświadczyłem, bo tak <laughs> zaprzeczyłbym doskonałości świata miłości, bo wiem i czuję, że wszystko to jednak powstało z miłości. To miłość stworzyła te wibracje, to <laughs> Zeus i mm, Demeter, tak mówią mity, stworzyli wężycę. Jako stwórcza moc tworzyła świat nienawiści, tworzyła klątwy, tworzyła śmierć, ubezwłasnowolniała dzieci, porywała dzieci, manipulowała dzieci. Dlatego nie jest dziwne, że te dzieci rozpoznawały śmierć, rozpoznawały fałszywą matkę i wskazywały na matkę prawdziwą, na matkę kobietę ziemi upodloną. Naprawdę to ona jest boginią. Dlatego znika rozdzielenie, znika dualność, przestaje Persefona pojawiać się Połowicznie, raz na e, ziemi, a raz pod ziemią. Nie ma potrzeby, aby tu trwała dualność, aby była ciemność, aby było światło, aby była zima, aby było lato. To jest powrót bogów. Bogowie sami doskonalą swój świat. Dlatego dziękuję tym wszystkich, tym wszystkim, których <laughs> spotkałem w tych wszystkich doświadczeniach i oznajmiam, że to jest prawdziwy mój powrót, że to jest powrót prawdziwej miłości. Odchodzi fałsz, nienawiść, odchodzą klątwy, odchodzi piętnowanie innych, bo <laughs> miłość czysta nie ma nienawiści. Kochani, olśniło mnie. Strach to choroba. <clears throat> Miłość jest, <laughs> strach jest całkowitym zaprzeczeniem miłości. Dlatego tym zostaliśmy skażeni. Dlatego jest tak ważne, aby <clears throat> ten strach oczyścić w sobie, aby go nie karmić bólem, aby go nie karmić śmiercią, aby go nie karmić cierpieniem, aby go nie karmić obwinieniem. A ciekawostką turystyczną, <laughs> której jeszcze powiem, że w znacznej części ten rynek wybudowany został na cmentarzu. Dlatego pojawiłem się tu, aby to uporządkować, bo jednak tutaj pojawiała się Biała Dama, pojawiała się Persefona i odliczała, y, odwiedzała tutaj y, kafejki. Wibracje te pasowały y, Persefonie fałszywej, <laughs> demonowi, w którym przejawiała się wibracja Persefony, nie leżała natura. Odstręczała od lasu, bała się lasu, bała się natury. Kryła się pod <laughs> permanentnym makijażem, pod zwodniczą twarzą i grą, w której tak pięknie grała, że wszyscy bili jej brawo, że wszyscy się nabierali. Ale wszyscy to ja. To ja to kupiłem. To ja to przyjąłem tak głęboko, że pozostawiłem wszystko, że oprzytomiałem, kiedy <laughs> wszedłem do Kauflandu i zobaczyłem, że nie mam nawet złotówki na chleb z przeceny.
Bo wszystko, co zdobywałem, co zarabiałem, oddawałem demonowi śmierci, dalej łudząc się, że to jest miłość, że powrócę, a teraz już pojmuję, że jedyna miłość to jest miłość w moim sercu, że to jest miłość bogini i Boga, mężczyzny i kobiety, miłość ojca i syna, miłość ojca i córki. Ta miłość jest prawdziwa i tę miłość odnajduję w sobie, bo przybywając tu do końca rozpuściłem ból, rozpuściłem obwinienia, rozpuściłem karmy, <laughs> które demony piekieł chciały, abym wciąż je odpracowywał, abym ciągle je przepracowywał i obwiniał się tym wszystkim. Obwiniając się, właśnie tworzyłem pokutę, tworzyłem wojnę, bo to, co wewnątrz, to na zewnątrz. Jeśli sprzeczne fale były we mnie, jeśli sprzeczne wibracje były we mnie, <clears throat> tym samym to wszystko pojawiało się w nas wszystkich. Dlatego trwała wojna. Łącząc się czystą miłością, rozpuszczam wojnę. Znika śmierć, znika nienawiść, bo znika fałszywa wibracja. Tak w mężczyźnie, jak i kobiecie. Mężczyzna jednoczy się z prawdziwą kobietą. Miłość <laughs> nie potrzebuje nienawiści, miłość nie potrzebuje, aby kogokolwiek napiętnować, bo miłość w moim sercu doskonale wie, jak to ma, jak to się porządkuje, bo to się dokonuje. Tak jesteśmy potężni, bo jesteśmy prawdziwymi bogami, prawdziwymi twórcami. W tym momencie, kiedy znika obwinianie i oddawanie swojej mocy dla <clears throat> świata trupów.
Skojarzyły mi się z tym biciem dzwonu słowa piosenki bodajże Zenona Laskowika. Na opolskim rynku zegar głośno bije. Tam moja dziewczyna ślubne wino pije. Tak, moja dziewczyna jest w moim sercu, jest w mojej miłości i to ja ją tworzę prawdziwie, dlatego już nigdy nie nabieram się na falsyfikat, bo prawdziwe złoto widzialne jest z daleka. Dziękuję, kocham Cię.